Następnie ściągam pierwszą warstwę, jak wspomniałem, grubszym piórem o długości metr. Dokładnie jest to olejnik, dosyć sztywna blacha. Chodzi o to, żebym na pierwszej warstwie nie porobił żadnych fal Dunaju, powyciągać wszystkie narożniki. Korzystam z rusztowania z tego względu, że jak już wspomniałem w poprzednich filmach, ja przy szpachlowaniu sufitu lubię mieć łokcie zgięte, mieć kontrolę nad piórem.